Cześć, mam na imię Karola i zapraszam Cię dzisiaj na jogę na gorszy dzień. Kiedy czujesz, że potrzebujesz się zatrzymać, zresetować, być może towarzyszy Ci dużo stresu, to dołącz do tej 20-minutowej praktyki i poczuj się lepiej. Zaczynamy! Połóż się wygodnie na plecy. Rozstaw stopy na szerokość maty, połącz kolana ze sobą. Następnie połóż sobie prawą rękę na brzuchu, lewą w okolicach klatki piersiowej swojego serca. Zamknij na moment oczy i zobacz, jak się dzisiaj czujesz. Jak się czuje Twoje ciało? Spróbuj przeskanować swoje ciało i zobaczyć, czy jest jakieś miejsce w ciele, które być może jest napięte albo jakieś obolałe. Daj sobie chwilę na rozpoznanie tego. A teraz weź głębszy wdech przez nos i wydech przez nos. I poczuj swój oddech. Zobacz, jaki jest ten oddech. Zobacz, dokąd on płynie. Może jesteś w stanie poczuć bicie swojego serca. I spróbuj wyrównać ten oddech.
Tak aby długość wdechu i wydechu była podobnej długości. Na początku może to być dla Ciebie trudne, ale z czasem zacznie się to dla Ciebie robić naturalne. I weź sobie jeszcze 3 głębokie, spokojne oddechy w swoim własnym tempie. Teraz powoli otwórz oczy i przyciągnij do siebie kolana. Przyciągnij kolana do brzucha, obejmij nogi. I zacznij od takiego delikatnego kołysania się na boki, tak aby delikatnie rozluźnić plecy, poczuć te plecy i dać sobie chwilę takiego utulenia. I teraz powolutku zatrzymaj to kołysanie i wyprostuj lewą nogę, trzymając cały czas prawą nogę blisko brzucha. Zacznij sobie od krążenia stopą. Zobacz, jak ma się dzisiaj Twoja stopa, Twój staw skokowy. Poczuj ten ruch i odkręć w drugą stronę. I teraz zatrzymaj, przyciągnij sobie, złap lewą ręką za prawą nogę, prawą rękę daj do boku i przenieść prawe kolano do lewego boku, pilnując, aby barki były doklejone do maty. Następnie skręć głowę, patrząc za prawą dłonią.
Chwilę zatrzymajmy. Poczuj ten delikatny skręt w tułowiu. Może czujesz delikatne rozciąganie w okolicach pleców, pośladków. Weźmy sobie jeszcze dwa oddechy tutaj. I powolutku wróć z nogą na środek. Wyprostuj prawą nogę i przeciągnij teraz lewą nogę do brzucha. Zacznij od krążenia stopą w jedną stronę i następnie w drugą stronę. Teraz złap prawą ręką lewą nogę, lewą rękę wyprostuj do boku i przenieś lewe kolano do prawego boku, doklejając cały czas barki do maty i spójrz za lewą dłonią. Poczuj, jak ma się Twoja druga strona, jak tam Twoje plecy, pośladek. Poczuj swój oddech. I zrób jeszcze dwa oddechy w tej pozycji. I następnie powoli wróć nogą na środek. Postaw sobie stopy na macie i następnie unieś prawą nogę.
Utrzymaj stopę flex, czyli palce zadarte i połóż stopę w przebiegu swojej kości udowej, tak żeby zewnętrzna krawędź była na udzie. I teraz pomyśl o tym, żeby rozepchnąć kolano prawej nogi jak najbardziej od siebie. I powolutku unieś lewą nogę, złap pod udem albo za piszczel i przytrzymaj to rozciąganie. Cały czas myśląc o tym, żeby odpychać prawe kolano od siebie. Poczuj, jak pracuje pośladek, jak się delikatnie rozciąga. Daj sobie jeszcze chwilę. Cały czas świadomie oddychając. Spróbuj ten oddech wyrównać. Biorąc wdech przez nos i wydech przez nos. I zróbmy jeszcze dwa oddechy tutaj. I powolutku odstaw lewą stopę, odstaw prawą nogę. I to samo na drugą stronę. Unosimy lewą nogę, stopę zadzieramy flex. Ustawiamy zewnętrzną krawędź na udzie. Oddalamy od siebie kolano lewej nogi. I powoli unosimy prawą nogę, cały czas myśląc o oddalaniu od siebie tego lewego kolana. Złap sobie za udo albo za piszczel i poczuj, jak się rozciąga druga strona, drugi pośladek. Przenieś tam swoją uwagę.
I pozwól się temu pośladkowi rozciągać, rozluźniać. Z każdym kolejnym oddechem. Zrób jeszcze dwa oddechy tutaj. I następnie powoli odłóż prawą nogę, odłóż lewą nogę i przetocz się na jeden dowolny bok. I przez ten bok powoli, powoli przejdź sobie do klęku podpartego. Rozstaw sobie dłonie szeroko, palce szeroko rozstawione, dłonie pod barkami, kolana ustaw pod biodrami i stopy w linii z kolanami. Na wdechu powoli przejdziemy do krowiego grzbietu, dając brzuch do dołu, mocno rozciągając brzuch, przód ciała i z wydechem powoli idziemy do kociego grzbietu, brodę kierując do mostka, mocno odpychając się od maty. Poczuj rozciąganie tyłu, całego grzbietu. I ponownie z wydechem idziemy powoli do krowiego grzbietu, brzuch do dołu i z wydechem do kociego. I wdech, krowi grzbiet i wydech koci. Wdech i wydech. I w swoim tempie zrób sobie jeszcze trzy takie krowie, kocie grzbiety, czując cały swój kręgosłup. I powoli zatrzymaj, ponownie w klęku podpartym. Rozstaw kolana na szerokość maty, połącz palce u stóp i powoli przejdź do pozycji dziecka, siadając na piętach. Wyciągnij ramiona do przodu, odłóż czoło na matę.
I poczuj, jak przyjemnie rozciągają się Twoje plecy. I jaka przyjemna jest to pozycja dla całego ciała. Daj sobie chwilę tej pozycji na takie całkowite odprężenie się, rozluźnienie, puszczenie napięcia. Weź jeszcze jeden głęboki wdech i wydech. I teraz powoli przejdź sobie ramionami do lewego boku, czując delikatne wyciąganie prawego boku. Zrób sobie kilka spokojnych oddechów tutaj. Poczuj to przyjemne rozciąganie. Jednocześnie pozwalając cały czas swojemu ciału się rozluźniać, puszczać napięcie. I jeszcze jeden spokojny wdech przez nos i wydech przez nos. I następnie powoli przejdź sobie do prawego boku. Poczuj delikatne rozciąganie lewego teraz boku. Zauważ, czy czujesz jakąś różnicę pomiędzy jedną a drugą stroną. I cały czas wracaj do oddechu. Świadomie biorąc wdech i wydech. Świadomie myśląc o tym oddechu.
Jeszcze jeden spokojny wdech i spokojny wydech. I powolutku przejdź sobie na środek. I z kolejnym wdechem unieś powoli biodra do góry, wracając do klęku podpartego. Połącz nogi, przerzuć je bokiem i usiądź na matę. Skrzyżuj nogi, połóż sobie dłonie na kolanach, delikatnie pochyl głowę, zamknij oczy. Weź głębszy wdech przez nos i wydech przez nos. I zobacz, jak się teraz czujesz. Jak się teraz czuje Twoje ciało. Może jest Ci łatwiej teraz oddychać, świadomiej oddychać. Może czujesz, że ciało stało się przyjemnie miękkie, jest rozluźnione. I pozwól sobie na utrzymanie tego stanu. Nie tylko teraz, kiedy wykonujesz tę praktykę, ale także później, w ciągu dnia. Wracaj świadomie do oddechu, kiedy tylko będziesz czuł, czuła taką potrzebę.
Niech ten oddech będzie dla Ciebie taką chwilą zatrzymania, zresetowania. Cokolwiek będzie się działo. I następnie połącz dłonie na wysokości klatki piersiowej. Podziękuj sobie za ten czas, za tę chwilę dla siebie. Ja również bardzo, bardzo Ci dziękuję. Do zobaczenia następnym razem. Namaste.